Witam serdecznie wszystkich, w szczególności młodzież, dzieci, jak również nauczycieli. Witam serdecznie zespół Soli Deo pod kierownictwem Michała Sawickiego.
Moi drodzy, dlaczego ja spytałem od razu na samym początku, czy słyszycie? Ponieważ my przyjeżdżamy do Was z takim programem, ale nie będziecie dzisiaj siedzieć i obserwować i słuchać. Jednak ja mam taką prośbę, żebyśmy wzięli udział czynny. Czynny udział to taki, kiedy ja będę zadawał jakieś pytania, a Wy będziecie odpowiadać. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć dwa instrumenty dęte, dęte drewniane. Przemek, Przemek, chodź tutaj na chwilę, jeżeli... Weź dotknij, zobacz, czy to jest z drewna, czy to może jest z metalu. Jak ty uważasz? Bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. Tak. No to proszę Państwa, skoro to jest metal, to dlaczego my mówimy o takim instrumencie, że on jest dęty drewniany? Jest jedna taka niespodzianka, mieści się tutaj. Proszę Państwa, tu jest kawałeczek drewna. Nazywa się to stroik. Bez tego drewna instrument nie zagra. Tfu, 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 przepraszam. Nie jest to nic przyjemnego, można sobie pokaleczyć wargi. Na tym już można grać. Ale jak złożymy to razem, to dopiero zobaczycie, co tu można zagrać. Ale ja już sam to się trochę wstydzę. Poproszę Dominika, żeby mi towarzyszył. Znacie, co?
Saksofon, bardzo dobrze. Słuchajcie, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak rozpoznać, że to akurat chodzi o ten saksofon? Bo ten saksofon jest tenorowy. Po kształcie fajki, proszę Państwa. To jest fajka. Jeżeli ja to zdejmę, to mogę udawać marynarza, prawda? Mi się też to podoba, tylko tak trochę, wiesz, niewygodnie z tym chodzić. Więc zapamiętajcie, że saksofon tenorowy poznajemy po tym, że tą fajeczkę ma wygiętą w taki właśnie sposób.
So no one told you that was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love's life's your way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Niech każdy zastanowi się, czy uważa, że zna dobrze budowę perkusji. Bo mówimy ogólnie perkusja, natomiast perkusja składa się z poszczególnych takich części. Tak naprawdę czasami do muzyki wystarczy jedna z tych części i już jest dobrze. Kto chciałby się pobawić? No to zapraszamy. Mamy tutaj troje zawodników. Moja droga, wybierz którąś z tych części, która tu jest, którą znasz, wskaż palcem, powiedz, co to jest, a Mariusz na tym zagra.
Te talerze.
To jest hi-hat.
Proszę Państwa, hi-hat, ale wiedziała, że to są dwa talerzyki, czyli brawo dla koleżanki.
Na przykład prosty rytm.
Słychać to? A Mariusz powiedział, zanim jeszcze mu przystawiłem mikrofon, powiedział, że hi-hat w perkusji to jest coś takiego, co odpowiada za rytm. Mariusz, jak się nazywa największy bęben w perkusji?
Skrótowo jest to stopa. Fachowo jest to bęben basowy, bass drum nawet.
Klaszczemy razem.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śpij, nocą śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma.
Kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie, pamiętaj, że
Jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil.
Zobaczcie, jak pięknie mogą zabrzmieć skrzypce, tak często przez młodych ludzi niedoceniane, odstawiane na boczny tor. Na koniec poezja śpiewana i nasz król piosenki poetyckiej Marek Grechuta, Dni, których jeszcze nie znamy.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Dziękuję dla zespołu Soli Deo. Dziękuję Tobie, Michał, za ten piękny koncert, którego mieliśmy okazję wysłuchać, jak również za wspaniałą lekcję edukacji muzycznej. Jako podziękowanie chciałem Ci przekazać Upominek z naszej tutaj gminy, aleje naszych starych wież zabytkowych przy wiatraku, żeby nie tylko wspominać, co u nas jest, ale i jeszcze odwiedzić te strony.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, dostaliśmy taki wielki obraz jeszcze, to już jest drugi prezent. Jest nam bardzo miło.